Ta metoda Gai, ona jest bardzo holistyczna i tam praca nią opiera się na miękkim rozbrajaniu, czyli miękkim na ogół dotyku, ale skoncentrowanej uwadze bardzo w to miejsce, gdzie dotykam. Czyli ja łączę się z ciałem, którego dotykam. Zdecydowanie się łączę. I jest to też dotyk energetyczny, czyli ja przez to łączenie się też wczuwam się w energię tego punktu, który dotykam. I też wysyłam ewentualnie energię w kierunku tego ciała lub czuję, jak energia wchodzi w moje ciało w pewnym sensie. Zależy od przypadku. Używamy też oddechu w odpowiedni sposób. Używamy czasami dźwięków, czasami wydaję dziwne dźwięki w czasie sesji, które mam nadzieję, że pomagają w poruszeniu czegoś w ciele. Co tam jeszcze było? Jeszcze też elementy terapii. Ja nie jestem psychoterapeutką, ale uczymy się, czy uczyłam się tego, jak mam zaopiekować daną sytuację, kiedy na przykład pojawiają się emocje, jest ich dużo, czy na przykład pojawia się jakiś atak paniki, czy coś się dzieje z osobą, tak? Więc jakby potrzebuję umieć dać przestrzeń temu, tak żeby ta osoba, która ze mną pracuje, czuła się bezpiecznie. Jak taka sesja wygląda? Każda inaczej, każda różnie, ale najczęściej jest to trochę masażu, skoncentrowany dotyk, praca z energią. Praca z energią nie w takim systemie, że wiem, jak ta energia płynie, więc ją skieruję. Bardziej taka praca, gdzie dotykam i wczuwam się i patrzę, co się zadzieje. I często to wymaga też czasu, czyli to są wolne ruchy i zostawanie w tych samych miejscach na dłużej. Nie wiem, czy odpowiedziałam na twoje pytanie.
Chodziło mi o to, jak w praktyce wygląda sesja rozbrajania.
Jak wygląda dokładnie, w sensie, co się dzieje?
Tak, no właśnie powiedziałaś o dotykaniu punktów.
Okej, więc zaczyna się tak, że wchodzisz i częstuję cię herbatą i zaczynamy rozmawiać. Taka rozmowa trwa 20 minut, czasami trwa godzina. I ja pytam cię, z czym przychodzisz. Tu jest bardzo ważne, żeby być szczerym, z czym się przyszło, bo bez tego taka współpraca nie jest po prostu możliwa. Rozmawiamy też o tym, jak ty się masz ze swoimi granicami. Ja obserwuję też twoje ciało, jak ono się zachowuje, czy wydaje mi się, że czujesz się bezpiecznie, czy czujesz się dobrze sam ze sobą. Czy na przykład widzę, że twoje ciało daje mi sygnały, że jest w jakimś zagrożeniu, tak? Że trudno jest mu się zrelaksować. I w zależności od tej pierwszej rozmowy i tego, w jakim stanie ty przychodzisz i też co już wcześniej robiłeś, jak się czujesz, czego dotyczy twój problem, to przechodzimy dalej i możemy zaczynać od ćwiczeń oddechowych i przechodzić do dotyku ciała. Osoba może być ubrana całkowicie, może być całkowicie rozebrana.
Trochę ćwiczymy sobie też w czasie sesji granice, żeby właśnie sprawdzać. Wiele osób umie powiedzieć, nie, tego nie chcę, kiedy jesteśmy tak, a kiedy leżą i czują, że są w jakiejś przyjmującej pozycji, a ja i dają mi jakąś pozycję władzy tym samym, wtedy trudno jest im odmówić. Więc ćwiczymy to, żeby miały świadomość, że one mogą w każdej chwili przerwać tę sesję, że mogą odmówić czegoś, że mogą zawęzić na przykład części ciała, na których pracujemy. Jeżeli chodzi o pracę na genitaliach, bo czasami pracujemy na genitaliach w rozbrajaniu ciała, nie zawsze, zależy czego dotyczy sesja, to w tym przypadku, no właśnie, to jest może chciałabym powiedzieć, czego dotyczy to seksualne rozbrajanie. Ono może dotyczyć zarówno dysfunkcji seksualnych, jakichś problemów z seksualnością, gdzie nie było wcześniej żadnych traum w życiu, ale na przykład nagle pojawiają się jakieś problemy z erekcją, albo pojawia się wczesna ejakulacja i nie wiemy dlaczego, albo jest kompletny brak podniecenia może też. To często ma też, często potrzebujemy też wtedy też pracować z głową na przykład. Czyli fajnie jest też iść do może seksuologa czy sekscoacha, ale taka praca na genitaliach też może pomagać. Może na przykład wzmacniać erekcję i sprawiać, że przyjemność będzie inna w ogóle z seksualności. Ale możemy też ją zastosować to seksualne rozbrajanie w przypadku traum seksualnych i możemy też zastosować je w przypadku traum jakichkolwiek, które mają korzenie w dzieciństwie. Bo ten obszar, jakby uważa się, że ten obszar miednicy najwięcej jakby gromadzi w okresie dzieciństwa. I to nie zawsze musi być coś związanego z seksualnością. To może być na przykład poczucie odrzucenia przez rodziców, przez kolegów, poczucie bycia niekochanym, albo ktoś, komu rodzice powtarzali, że nie jest nic wart. Tak? I może mieć to wszystko usadowienie właśnie w brzuchu, w miednicy, ale też w genitaliach. Więc warto jest te tereny zaadresować, bo one mogą wiele skarbów skrywać, takich mało przyjemnych do spotkania się z nimi, ale kiedy się z nimi już spotkamy, to jest to uwalniające. Bo też ważne jest chyba, żeby powiedzieć, że nie chcemy Nie tyle chcemy coś uwalniać, więc ja rzadko mówię o jakimś uwalnianiu traumy czy emocji, natomiast chcemy to spotkać. Chcemy to spotkać, przyjrzeć się temu i zaopiekować to z tej perspektywy teraz dorosłej osoby, którą jesteśmy. Dlatego, że każda rzecz, która się nam przydarzyła, jest częścią nas. Nie możemy jej po prostu wyciąć, bo wtedy już nie będziemy całością. Natomiast możemy się jej przyjrzeć i dać tam trochę miłości. I wtedy to mamy szansę to uleczyć, zintegrować.